Jan Brzechwa, Sroka. Siedzi, Sroka na żerdzi, i twierdzi, że cukier jest słony że mrówka jest większa od wrony że woda w morzu jest sucha że wół jest lżejszy niż mucha że mleko jest czerwone. Że żmija gryzie ogonem, Że raki rosną na dębie, Że kowal ogień ma w gębie, Że najlepiej fruwają krowy, Że najładniej śpiewają sowy, Że bocian ma dziób zamiast głowy, Że lód jest gorący, Że ryby się pasą na łące. Że trawa jest blaszana, że noc zaczyna się z rana, ale nikt tego wszystkiego nie słucha, bo wiadomo, że sroka jest kłamczucha. Czytał Jerzy Minuczyc.